Witam, piąty sierpień, dziś nagrania spod parasola. Pada nareszcie deszcz. Trzy noce temu popadało troszeczkę, ale sucho jak pieprz było o poranku. Lubię takie nagrania w deszczu bardzo, bardzo. A tu bardzo wielka kanna urosła. Black Knight. Jakieś dwa i pół metra ma wzrostu. Z kwiatostanem. Zacznę od tego zakątka. O, od tego, bo tu prawie w ogóle nie wchodzę. Ogólnie rzadko bywam. Jaka odmiana, nie wiem, bo już przestałam oznaczać jakiś czas temu. Jednak już wiem. Jest to Farao. A tu kolejny. Też Farao. A ten? Nie wiem. Zostawiam tak czy siak. Mimo takiej kondycji, może coś po tych deszczach się poprawi. Mieczyki chowają się. I tutaj nie wiem, czego się spodziewać. Cieszę się, że liście są zielone, bo w tym kącie nigdy nie były liście zielone. Prawie w ogóle ich nie było. Tu natomiast pomidory się dwa krzaki kładą. Trzeba dać im paliki. Dereń żółto-owocowy opada. Jantarnej.
Ale nie tylko żółto-owocowy. Jest również czerwono. A dlaczego? W tym roku okazało się, że podkładka jest, na której był szczepiony jantarny. I tu są czerwone owoce. A tu przepiękny arbuz. Jaki duży. Szok. To chyba, chyba miodowy gigant. Zaraz sprawdzę. Nie, nie, źle powiedziałam. To jest Charleston Grey. Jego liście już chorują. A tu coś do wyrzucenia. Te owoce są dojrzałe, bo opadły. U niektórych odmian dereli nie opadają, ale u większości opadają. Na dżemy, kompocik czy nalewkę. A ten maluch to piękną skórkę ma. W tą stronę koniec pędu, to idziemy w drugą. O, kremowy miąższ, jasna skóra, sto pięćdziesiąt cztery A z Mix Mark. To sprzed kilku lat. Marko chyba z dwa tysiące dwudziestego drugiego. Chyba. Bo nie napisałam na etykiecie. Coś tu jest jeszcze? Szukamy, szukamy. Takie maleństwo. A to jest arbuz od sprzedawcy z Litwy. Odmiana Lusitana od arbuzu Seklos. Tam mają bardzo dużo odmian arbuzów i melonów. Fantastyczne sztuki. Tu jakiś maluch wapnem murek pobielony, żeby tak mchem nie porastał.
No i tu mamy piękną sztukę. O, ale obok przeoczyłam kwitnienie fasolnika egipskiego. To nie są jadalne strąki. To jest tylko fasolnik ozdobny. Gdzieś mi się majaczy, że na nagraniach kwiatek mignął, ale konkretnie go nie nagrałam. I po słoneczniku wędruje. Piąć się lubi. Nie mylić z chińskim. Ten jest egipski. Ale wróćmy do arbuza. Dzisiaj rano odkryłam pod liśćmi w tamtej części, o tam, tam, daleko, daleko, całkiem spore okazy, ale jak na taką ilość odmian, którą mam, nie za wiele. A tu pęd idzie za skrzynką. Zaraz zobaczymy, dokąd prowadzi. Dziwaczki. O. Tu jakiś arbuzik. A my idziemy tu. Ten pęd prowadzi. O, myślałam, że do tej fiszki, ale nie. Tu. Jest, tam, tam. F jeden. O bardzo mocno różowym kolorze miąższu, o takim malinowym. Tam, tam. Bardzo dobry arbuz. Tylko raz mi się udało go mieć. A obok zatrwian w kolorze różu z białym. Widzę, że głównie niebieskawo-fioletowe mi kwiaty wyszły z miksu. Tu jest inny. Bardzo fajną łodygę ma, ciekawą. I liście. Zawsze będę siała już tego kwiatucha. Na sto procent. No i spróbujcie też. A tu obok ten, którego już rozkroiłam, gele banan o żółtym miąższu. To już, już ma brązowe pędy. Będzie trzeba zebrać. Ale nie teraz. Teraz idę, nagrywam dalej w tamtą część.
A niech pada. Co ma paść, to padnie. Ale taka susza, jaka była, to szok. Tu czekam na owoc tej odmiany. Arbuz, który je, je się w pewnej fazie. Jak tu przejść? Dziwaczki już podwiązane. Lilia ukryła się. Dziwaczki same się wysiały. A tu? No i właśnie, tak to jest, jak nie mam podpisanych. Duży jest okaz. Kiedy się zawiązał, nie wiem. Jaka odmiana, też teraz nie wiem. I tego nie lubię. Szukam, zatem szukam. Oto Sentinel od arbuzu Seklos z Litwy. W każdym razie, jeżeli się bym omyliła, to w momencie zbioru Sentinel będzie wiadome, bo sprawdzę. Tu jest jeszcze jakiś, nie wiem jaki. A tu pomarańczowy król, numer sto sześćdziesiąt osiem. A tu nie wiem, już wiem, Lemon Drop z Croatian Seed Store, internetowy sklep. Dużo, dużo odmian mam, mają, bardzo polecam też. Ogromne nasienniki kanny Black Knight.
A to znowu zagadka. Oto miodowy gigant. On ma inny odcień skóry niż Charleston Grey. Troszkę kształt taki zdeformowany. A tu wypierdek mały, lemon drop. Kolejny. A tu ogórecznik. Te pędy do ogórecznika lekarskiego należą. Tu malutki lemon drop o żółtym miąższu. Tu wspaniały Early Moonbeam. Wczesny promień księżyca. Od sprzedawcy z Litwy arbuzu Seklos. Dużo, dużo odmian mam z tego sklepu. To moje odkrycie tegoroczne. Te również, ale to za chwilkę lub w innej części filmu. Jeszcze jest taki maluch, ale nie wiem jaka odmiana. Na razie niewielki. I te mieczyki, które chowają się pod siatkę. I nagietki obok. Bez kwiatów ani róż wśród arbuzów. Lecimy dalej, ale gdzie? Tu. Bo tu też nie przyglądałam się. Ła, a tam jest kolos.
A obok jakiś o bardzo ciekawej skórze. Dobra, to ruszamy. Którędyk? Gdzie tu nogę postawić? A tu jest karteczka. sto sześćdziesiąt osiem, pomarańczowy król. Wiecie co? Kończę na tym. Zaraz zacznę kolejną część deszczową od tego, co jest w tym foliaczku i polecimy w tamtą stronę. To na razie. Niech pada, niech popada. I tak te sadzonki już są w takiej kondycji, ech, że deszcz to może im tylko dobrze zrobić w tej chwili. Pozdrawiam.